Paweł Kopijer, Kroniki Dwuświata. Mrok we krwi. Część piąta. Rozkołysana powierzchnia morza odbijała promienie wysoko stojącego słońca. Łagodny plusk wody opływającej burty i chłodny wiatr wdzierający się orzeźwieniem w płuca sprawiały, że Winea przez moment czuła głęboki spokój. Stała oparta o pryzmę skrzyń na głównym pokładzie średniej wielkości statku transportowego, zapatrzona w dal przymrużonymi przez jasność oczami. Czysta radość, duma, ulga i wielki entuzjazm to uczucia, które powinny towarzyszyć jej powrotowi z wyspy Orin po zakończeniu rygorystycznego kształcenia u najstarszego. Jeszcze kilka dni temu wyobrażała sobie, jak tego typu emocje będą ją wypełniać właśnie w tej chwili. Dziś niestety nie czuła żadnej z nich. Zamiast tego w jej głowie wciąż kłębiły się budzące niepokój pytania dotyczące jej przyszłego miejsca w społeczności Darzan oraz misji wyznaczonej przez najwyższego mistrza. Najbardziej dokuczała jednak gorycz świadomości, że nie jest zwykłym dzieckiem urodzonym pośród swoich, tylko jakąś znajdą przygarniętą z litości. Ze wszystkich sił starała się odgonić te myśli. Wolała już martwić się niebezpieczeństwami jutra, bo ze strachem radziła sobie znacznie lepiej niż z utratą tożsamości. Wineo! Znajomy głos wyrwał ją z błogostanu. Tutaj jesteś. Wracajmy do nauki, znaczy się naszej pracy, bo to dla nas ostatnia szansa. Znaczy się ostatnia dla mnie. Dobrze, Keorze, już idę. Wiedziała, że spieranie się z wiedzącym przygotowującym ją do potencjalnej teleportacji na Amadal nie ma sensu. Starzec zbyt poważnie traktował powierzane mu zadania. Zresztą sama zdawała sobie aż nazbyt dobrze sprawę, że każda, nawet drobna informacja może być dla niej nieoceniona po drugiej stronie portalu. Gdy znów usiedli w nieco zatęchłej, dusznej i ciasnej kajucie, główny bibliotekarz Orin przeszukał kilka kart swoich notatek, mrucząc coś pod nosem. Przyjrzała się mu. Lubiła książki i lubiła jego. Nigdy nie zachowywał się wobec niej nieuprzejmie, co w relacjach między mentorami i mądrymi a uczniami stanowiło raczej rzadkość. Możliwe, że widzi go dziś po raz ostatni. W porządku, moja droga Kiszamanko, rzekł rzeczowo. Jeśli masz uchodzić tam za najemnika, to z pewnością warto powtórzyć wszystko, co wiesz o tamtejszych formacjach wojskowych oraz ich specyfice. Pomiń naszą rasę jako oczywistą. Winea wytężyła wytrenowaną pamięć. Najmocniejsi Orogonowie dysponują wyłącznie ciężką piechotą. Podstawową ich jednostką jest ban, który liczy dziesięciu warów, jak nazywają swoich wojowników. Dziesięć banów tworzy zaś lak. Znacznie wyżsi i silniejsi niż my, noszą pełne, grube opancerzenie, choć nie używają tarcz. Walczą przeważnie gołymi młotami, toporami, czasem szerokimi mieczami. Ich słabe punkty? Przerwał Keor, zabawnie podnosząc palec.
Te same co mocne, uśmiechnęła się, zobaczywszy uniesione w zdumieniu brwi mędrca. Duma, pewność siebie i brawura. W starciu jeden na jeden można ich pokonać sprytem i szybkością, precyzyjnie odnajdując nieosłonięte miejsca. Nie należy liczyć, że dadzą się zmęczyć. Nawet wielokrotnie ranni są wytrzymalsi od każdego innego, ale przebite tętnice wykrwawiają ich jak wszystkich. W szyku, w dużej liczbie są prawie nie do pokonania, dlatego poszczególni możnowładcy Amadal zawsze chętnie korzystali z tych zawodowych najemników. Czyje formacje dałabyś na drugim miejscu? Zapytał, przeglądając jednocześnie jakiś manuskrypt. Ewidentnie Kalów. Odrzuciła z twarzy niesforny kosmyk blond włosów. Ich szyk bojowy jest porównywalnie odporny na rozerwanie, a morale podobnie trwałe. Nie mogą się równać z Orogonami jedynie w skuteczności ataku. To raczej powolne, stabilne oddziały, które nie nadają się do gwałtownych szarż. Jako znacznie niżsi są bardziej podatni na ataki jazdy, ale jako szczelniej opancerzeni, mniej wrażliwi na ostrzał, szczególnie łuczników. Ich kolczaste tarcze często zasłaniają większą część ciała, czyniąc synów Gali prawdziwymi pancernymi żółwiami. Myślałem, że zaryzykujesz tę pozycję dla wysokich myriadów, korzystających przecież ze swoich bojowych magów. Ha! Żaden Medivh nie jest bojowym magiem. Są tylko wykorzystywani jako wsparcie, choć przyznaję, że to duża przewaga. Uśmiechnęła się zadowolona, że nie dała Keorowi się podejść. Ten pokiwał głową z uznaniem. Z perspektywy najemnika myriadowie nie mogą być zbytnio poważani, zamyśliła się na chwilę. Mimo że ich potencjalne wojsko stanowi potęgę, choćby przez zróżnicowanie jednostek, gdzie nawet ich lekka piechota potrafi być niezwykle groźna, a jazda i łucznicy to elita w całym Amadal. Jednak nie jest to rasa, która ma serce do walki. W opinii zawodowego wojaka będą to raczej tchórzliwe istoty, które wolą kryć się za magią wielkiego lasu, niż wdychać bitewny pył i smród śmierci. A co z Arrakinami? Poślinił palec i przewrócił kilka stron opasłej księgi. To z kolei najliczniejsze siły, rasa w zasadzie żyjąca z gwałtu i rozboju, jednak herlawa i bardzo podatna na kalkulowanie. Ponoć naruszone morale armii można poznać po pierwszym Arakinie podającym tyły. To plemienna nacja, trochę podobna do nas, Darzan. Wiedzący aż skrzywił się z odrazą na to porównanie, ale dziewczyna dała znak ręką, że ma na myśli uogólnienie. Oczywiście to zupełnie inna kultura. Każde plemię, których na starym kontynencie występuje około dwudziestu, trzydziestu, formuje pojedynczą jednostkę zwaną zagonem, liczącą kilkuset lekko zbrojnych piechurów. W zasadzie trudno ich nawet nazwać regularnym wojskiem, bo nie mają ani jednolitego uzbrojenia, ani jasnych reguł czy określonej dyscypliny. Każdy zagon jest taki, jaki charakter ma dany klan, a ten z kolei jest taki jak jego wódz, czyli Akhanbey. Potakiwał głową cały czas coś notując, kreśląc lub szukając w swoich zbiorach. Była przyzwyczajona, że potrafił zachować czujność i jednocześnie robić coś innego. Keorze? Oderwał wzrok od papierów i spojrzał na nią. Dlaczego tam jest takie bogactwo ras, a na naszym kontynencie jesteśmy tylko my?
Zamrugał zaskoczony pytaniem. Widać było, że zastanawia się nad odpowiedzią. Czytał tata Mariusz, czyli Mariusz Rzepka. Zapraszam na profile na Facebooku Czyta Tata Mariusz oraz Czyimiś oczami. Dzięki, że jesteście i do usłyszenia.